Rozmowa dnia.
A gościem Sygnałów Dnia jest Jacek Sasin, były wicepremier, poseł PiSu. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie pośle, prokuratura zaczęła, w, zgłosiła wniosek o uchylenie immunitetu Mateuszowi Morawieckiemu w związku z wyborami kopertowymi. No, Mateusz Morawiecki się zrzeknie. Dobra decyzja?
No to już decyzja już każdego. Taką decyzję pan premier podejmuje, pokazuje, że jest transparentny, że nie ma nic do ukrycia, że nie ma zamiaru głować, chować głowy w piasek, więc można to oczywiście tą decyzję pochwalić, niezależnie od tego, że sama, sam wniosek prokuratury jest wnioskiem absolutnie kuriozalnym. Dotyczy sprawy, która była już osądzona. No, to jest fundament, można powiedzieć, państwa prawa, że tak powiem, sprawa osądzona jest osądzona i kiedy nie ma żadnych nowych okoliczności, nie ma możliwości powrotu do tej sprawy.
Osądzone to chyba nie, po prostu było umorzone śledztwo.
Osądzona. Nie, nie, osądzona, panie redaktorze, ponieważ śledztwo było umorzone dwukrotnie i sprawa była zaskarżona do sądu i sąd w tej sprawie stwierdził, że to umorzenie śledztwa było całkowicie prawidłowe, że nie ma żadnych podstaw, żeby prowadzić tutaj postępowanie. I prowadził to tak zwany stary sędzia, czyli nie ma, nie da się tego podważyć w żaden sposób, nawet używając tej kłamliwej i bezprawnej narracji o jakichś neosędziach, których nie ma neosędziów, są sędziowie, ale w tym przypadku był to sędzia powołany jeszcze w, w czasach przed reformą K R S. Nie ma żadnej możliwości podważenia tego wyroku, a mimo to prokuratura dzisiaj ponownie próbuje odgrzewać tą sprawę. Znaczy to pokazuje tak naprawdę, o co chodzi w tej sprawie.
No ale
No, chodzi o nagonkę polityczną, a nie o, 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 jakieś, o jakąś sprawiedliwość.
no jeżeli wierzyć prokuraturze, to chodzi o przekroczenie uprawnień i niedopełnienie obowiązków.
No ale panie redaktorze, no, powtarzam jeszcze raz, sprawa była osądzona. Sąd w tej sprawie się wypowiedział i stwierdził, że nie zaistniały takie przesłanki.
Ale to zwracam uwagę, że Mateusz Morawiecki nie broni się w ten sposób. No mógłby powiedzieć, sprawa była sądzona, mogę zachować immunitet. A to nie był błąd tak w ogóle, że zaczęliście wtedy organizować wybory, zanim ustawa nie weszła w życie?
To, to, to są dwie różne sprawy, bo w, ta kwestia, nie, nie, to ja mówię tylko tyle, że ta kwestia, o której ja mówię, jest, tak powiem, kwestią czysto prawną, a inną sprawą jest merytoryczna, że tak powiem, podstawa w ogóle tego, aby ścigać te, te działania.
Czyli był błąd.
E, Oczywiście, że to nie był błąd. To, że chcieliśmy jako administracja, bo poczuwam się również do tego, zorganizować wybory w konstytucyjnym terminie, zgodnie z decyzją marszałek Sejmu, wówczas pani marszałek Elżbiety Witek, która ogłosiła wybory prezydenckie, no bo taki był jej konstytucyjny obowiązek, nie miała innej możliwości, a działaliśmy w sytuacji nadzwyczajnej, w sytuacji pandemii, zagrożenia życia i zdrowia Polaków. Trzeba było spróbować pogodzić te dwie okoliczności, czyli konstytucyjny obowiązek i warunki. I taką próbę podjęliśmy. I jestem przekonany, że ona byłaby skuteczna, gdyby nie obstrukcja ze strony opozycji, czego zresztą opozycja ówczesna, a dzisiaj rządzący nie ukrywała, mówiąc wprost, że nie dopuści do przeprowadzenia tych wyborów, bojąc się swojej klęski.
No tylko, tylko kłopot polegał na tym, że te przygotowania były prowadzone w trakcie, kiedy jeszcze ustawa nie była, nie weszła w życie.
Panie doktorze, no, przygotowania musiały być robione wcześniej, jeśli, jeśli mieliśmy zdążyć z konstytucyjnymi terminami. No, takich wyborów korespondencyjnych nie da się zorganizować z dnia na dzień. Natomiast,
Ale tu mówimy o przygotowaniach, do których delegacja prawna była zawarta w ustawie, która jeszcze nie, nie obowiązywała.
natomiast inaczej by to pewnie wyglądało, gdyby, jak mówię, nie obstrukcja strony opozycji, która tą ustawę chociażby w Senacie przetrzymywała, żeby skutecznie ona nie mogła zaistnieć.
W pana sprawie też toczy się postępowanie. Jeżeli będzie wniosek, to o uchylenie immunitetu pan się zrzeknie?
Pewnie tak, bo w, nie mam w tej sprawie nic do ukrycia. Pana absurdalność tej całej sytuacji jest taka, że jak się właśnie zestawi te dwie nasze sprawy, czyli sprawę pana premiera Morawieckiego i moją, to widać absurd tego postępowania, ponieważ panu premierowi Morawieckiemu zarzuca się, czy prokuratura dzisiaj zarzuca, że decyzję o przeprowadzenia wyborów zlecającą niejako w przygotowania do tych wyborów, którą podjął, była decyzją bezprawną. Mnie natomiast się zarzuca, że nie wykonałem tej decyzji w zakresie podpisania umowy z pocztą. Zresztą nie dlatego nie wykonałem, że uważałem, że decyzja jest bezprawna, tylko zupełnie z innych przyczyn, ponieważ jakby ten proces jeszcze biegł i trudno podpisywać umowę w sytuacji, kiedy nie ma chociażby określonego całego w zakresu tej umowy i kosztów jej realizacji. No nikt nie podpisuje umowy w ciemno na otwarte koszty. To są argumenty, które były przedstawiane wielokrotnie i w, i w stosunku do Najwyższej Izby Kontroli, i w prokuraturze właśnie podczas tego, można powiedzieć, pierwszego obiegu tej, tej sprawy. I one są zupełnie jasne, logiczne, poparte prawem, a pomimo to prokuratura Bodnara dzisiaj po raz kolejny do tego wraca. No po co? No wiadomo po co. No mamy za chwilę wybory prezydenckie, jest kampania. Kandydatowi Platformy Obywatelskiej Rafałowi Trzaskowskiemu nie idzie w tej kampanii, no więc jest taka próba znowu wzniecenia jakichś emocji w, w tym zakresie.
A może,
No, jestem przekonany, że to się po prostu nie uda. No, w...
a może wraca, może wraca po prostu dlatego, że no już doszła do wniosków procesowych. Yy, widział pan może ten raport, który prokuratura przygotowała dotyczący śledztw w czasach rządów PiSu?
No, no oczywiście, panie redaktorze, że widziałem, ten raport jest takim właśnie czysto politycznym dokumentem, w, nie mającym wiele wspólnego z prawem. Nie ma tam informacji o jakichkolwiek naciskach ze strony polityków Prawa i Sprawiedliwości. Za naciski uznaje się normalną drogę służbową w prokuraturze, w prokuraturze, która to prokuratura jest urzędem funkcjonującym na podstawie ustawy o prokuraturze, gdzie takie działania jak konsultacje z przełożonym, czy, czy w, Dyskusja na temat tego, jak prowadzić śledztwo w, jest między podwładnym prokuratorem a przełożonym, jest czymś absolutnie normalnym, dopuszczalnym prawem.
No ale drogę służbową... No ale panie premierze, ale to jest, to było normalne, to było, byłoby normalne, jeżeli pan był ministrem na przykład, że jakiś szeregowy urzędnik wydaje jakieś pismo, a pan nagle mu wydaje dyspozycję. No chyba jest hierarchia służbowa, a tu...
No, ale, no, ale ta, no, tak, wydaje dyspozycję i wtedy, jeśli się ten urzędnik nie zgadza z moją dyspozycją, to może na piśmie zawrzeć swoje stanowisko.
tu mu... Ale że, że pan się wtrąca w to, co on robi bieżąco, bo tutaj mówimy o przypadkach no ewidentne, tam są, tam są opisane przypadki, w których prokurator krajowy z poziomu prokuratury krajowej są interwencje na szczeblu prokuratury rejonowej w jakichś dosyć drobnych sprawach, protestów, tego typu rzeczy. No, a z...
No ale panie redaktorze, a czy to jest zgodne z prawem, czy niezgodne? Bo w, według mojej wiedzy i rozeznania jest to absolutnie zgodne z prawem postępowanie. Nie złamano e, prawa. Jest to normalne. Proszę zobaczyć, co się dzisiaj dzieje w prokuraturze, e, jakie dzisiaj są działania podejmowane, jakie są dzisiaj naciski e, i naprawdę próba odwracania uwagi e, tutaj jest wyraźna w tym raporcie.
czy, czy, czy zgodne z prawem?
Tym bardziej, panie redaktorze, jak mówię, w wielu z tych spraw były wyroki sądowe. To dotyczyło chociażby sprawy tak zwanych dwóch wież. To taka polityczna sprawa grzana chociażby przez Romana Giertycha. Tam też był wyrok sądowy potwierdzający prawidłowość umorzenia tej sprawy. Podobnie jak w tej sprawie dotyczącej pana premiera Morawieckiego. Więc jakby no, ignoruje Bodnar i jego pseudozespół, ignorują wyroki sądowe, no ale to jakby dzisiaj w dzisiejszej Polsce jest pewną normą. Ignorowanie ustaw, ignorowanie konstytucji, organów konstytucyjnych, wyroków sądowych.
I, i jeżeli pan pyta... Do,
No, mamy państwo bezprawia, niestety.
jeżeli pan mówi o, o tym, jak to się skończy, czy, czy to jest prawne, czy bezprawne, no to sprawa jest prosta. Ci prokuratorzy, którzy są wymienieni w tym raporcie, będą mieli stawiane zarzuty, to będzie potem oceniane przez sąd.
No tak, tylko że, tylko, tak, panie redaktorze, tylko że ostatni rok to jest czas, kiedy ekipa Bodnara w sposób bezprawny usuwała również kierownictwa sądów, która przeprowadza manipulacje przeprowadza, które przeprowadza manipulacje przy losowaniu sędziów.
Bardzo, wszystko się wyjaśni. Które wcześniej faksem wymieniał minister sprawiedliwości,
My wprowadziliśmy transparentny system wyboru sędziów, którzy mają prowadzić sprawy. To był system poprzez los, losowy, poprzez losowanie. Dzisiaj to jest tak, że uczyniono, uczyniono, uczyn, nie, nie, panie redaktorze, nie pomagał.
któremu czasami Zbigniew Ziobro pomagał.
Ja nie znam takich przypadków i nie, nie pamiętam, by media również je opisywały. Natomiast dzisiaj właśnie pan Bodnar takie działania przeprowadza, gdzie losuje się do skutku, aż do tego momentu, do kiedy się wylosuje tego sędziego, który ma być wylosowany. To jest karykatura już dzisiaj tego, tego systemu. Karykatura, która zmierza do tego, żeby właśnie wyroki sądowe były według oczekiwania władzy, według oczekiwania rządu Tuska i Bodnara.
To do tego, to do systemu jeszcze wrócimy w dalszej części rozmowy. Ja chciałem pana zapytać o kampanię, bo stawka się poszerza. Grzegorz Braun zapowiedział start. Niewykluczone, że także pan Stanowski wystartuje. Co to będzie oznaczało, jeżeli chodzi taki, o taki kampanijny układ sił?
Ja to Nie widzę niczego złego w tym, że tych kandydatów jest coraz więcej. To chyba dobrze, że Polacy mogą, będą mieli pełne spektrum do wyboru kandydatów o bardzo różnych poglądach, bardzo różnych rysach ideowych. Ważne, żeby wybierali spośród kandydatów, którzy są autentyczni, którzy nie chowają się, nie chowają na czas kampanii swoich poglądów, którzy no, są uczciwi wobec swoich wyborców. Na pewno dzisiaj mamy przypadek jednego kandydata, który takiej uczciwości za grosz nie ma, to jest Rafał Trzaskowski, który próbuje dzisiaj udawać zupełnie kogoś innego niż jest w rzeczywistości. Wczoraj nawet widziałem, z Zenkiem Martyniukiem się spotkał.
No to źle?
No niech się spotyka z kim chce, tylko znaczy to, to jest też taki pokazuj, coś, co pokazuje rzeczywiście, jak on jest nieautentyczny w tym, w tym wszystkim, co, co robi. W, w, kandydat skrajnie lewicowy, lewacki można powiedzieć, który zasłynął poleceniem zdejmowania krzyży w warszawskim magistracie. Dzisiaj przedstawia, przedstawia się jako, jako szermierz właśnie tradycyjnych wartości.
A z którego się wycofał potem?
Dzisiaj mówi o po swoim poparciu dla C P K, kiedy wszyscy pamiętamy, że był w awangardzie przeciwników tego projektu, że stawiał na lotnisko w Berlinie, a nie w Warszawie.
Ale to nie ma...
Mówił o tym.
To nie ma prawa zmienić zdanie. O tym, o tym porozmawiamy, o tym porozmawiamy,
Nie, panie doktorze, to nie jest, to nie jest kwestia zmiany zdania, bo każdy może zdanie zmienić, tylko on zmienia zdanie tylko dlatego, że dzisiaj jest kandydatem na prezydenta Polski i chce oszukać swoich wyborców.
to porozmawiamy, porozmawiamy o tym w dalszej części. Zapraszamy na stronę internetową Jedynki i do mediów społecznościowych.
Dziękuję bardzo.
A jak idzie waszemu kandydatowi? Bo jeżeli patrzy się na wyniki, no to cały czas jest poniżej wyników PiSu.
Idzie bardzo dobrze. Ja mam osobiste doświadczenia z tej kampanii, kiedy pan doktor Karol Nawrocki był z wizytą jeszcze w trakcie prekampanii w województwie podlaskim. Rzeczywiście przyciągnął tłumy ludzi, <clears throat> wielkie zainteresowanie, wielki entuzjazm. Bardzo dobrze, że tak powiem, komunikuje się z osobami, które na te spotkania bezpośrednio przychodzą. Wczoraj obserwowałem wizytę Rafała Trzaskowskiego w województwie podlaskim. Unikał jak ognia, unikał jak ognia, panie redaktorze, w, unikał jak ognia kontaktu z wyborcami.
A nie, do, nie doktora Rafała Trzaskowskiego?
To były wyreżyserowane spotkania z ludźmi, którzy popierają Platformę Obywatelską, z samorządowcami w ratuszach, kawy z samorządowcami, w jakieś wyreżyserowane, wy, wy, no, tam żadnego spotkania na rynku, nie wiem z kim się tam spotykał, no, no, może się przeszedł przez rynek, żeby dojść do ratusza.
No były, zdaje się, zakupy, spotkanie na rynku też.
Natomiast takiego otwartego spotkania sensu stricte, które jest, no można powiedzieć, solą każdej kampanii i które każdego dnia praktycznie odbywa pan doktor Karol Nawrocki w, w czasie swoich działań, no już teraz kampanijnych.
To tego u Rafała Trzaskowskiego jak na razie nie widzę. W, ale nie dziwię się temu, ponieważ no, ta władza już po roku swoich rządów na pewno boi się pytań, trudnych pytań ze strony obywateli o niespełnionych obietnicach i o pogarszającym się, wciąż pogarszającym się standardzie życia w Polsce.
No a może to nie chodzi o obawę... M- może nie chodzi o obawę, tylko bo pan mówi, że Trzaskowski mówi to, czego nie mówił. No być może po prostu zwraca się do elektoratu i chce zyskać nowy elektorat, żeby te wybory wygrać. To nie jest naturalne. No w drugiej turze, w drugiej turze no, widzieliśmy też transformację polityków PiSu, czy kandydatów PiSu w kampanii wyborczej.
No ale no, nie wiem, o jakiej transformacji pan mówi, bo o tak radykalnej zmianie narracji, bo nie, nie ma żadnej wątpliwości, że nie ma tutaj do, nie mamy do czynienia ze zmianą poglądów. Poglądy Rafał Trzaskowski cały czas ma takie same.
Ale panie premierze, rząd właśnie przyjął na przykład uchwałę dotyczącą budowy C P K. To znaczy, że co, Trzaskowski ma to kwestionować, bo rok temu był przeciwko C P K?
Panie redaktorze, to jest nie C P K, to jest wydmuszka C P K, co, co rząd chce w tej chwili realizować. To jest taka stara metoda Donalda Tuska, że jak nie chce czegoś robić, to udaje, że to robi, a idzie to jak po grudzie. No tak było chociażby z terminalem gazowym w Świnoujściu, który jeszcze nasz pierwszy rząd w dwa tysiące siódmym roku z inicjatywy świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego postanowił zbudować i Donald Tusk, Donald Tusk tak budował, że my musieliśmy to jeszcze dokończyć po ośmiu latach, mimo że no panie, dobrze, panie redaktorze, ale ten, ale ten terminal, ale ten, ale ten terminal powinien być gotowy kilka lat wcześniej.
No a tu, a Tusk, Tusk wybudował go. No ale do, dokończyć, dokończyliście w ciągu pół roku czy góra roku. Terminal w momencie, kiedy obejmowaliście władzę, był w zasadzie gotowy.
No, w, i, i tak jest ze wszystkim. Teraz mamy tak samo z elektrownią, z, z energetyką jądrową.
No ale wybudował ten te terminal.
Mamy rok i nic się w ciągu tego roku nie wydarzyło, podczas kiedy to jest być albo nie być y, polskiego bezpieczeństwa energetycznego.
No właśnie, właśnie, właśnie został przyjęty program budowy elektrowni atomowej z pieniędzmi trzy miliardy w tym roku.
No, panie redaktorze, no tak, program, szanowny panie redaktorze, program to był przyjęty jeszcze w czasie naszych rządów. Znaczy nie wiem jaki program, może sobie jakiś kolejny program przyjmują. To jest właśnie tego typu. Jak nie chcesz nic robić, to przyjmuj programy, twórz zespoły, udawaj, że coś robisz. Tak działa rząd Tuska. Ale zostawmy to, bo rozumiem, że nie o tym w tej chwili rozmawiamy.
No nie, o Karolu Nawrockim.
W Raf... O, tak? Myślałem, że o, o Trzaskowskim, bo pan pytał o, o jego, że tak powiem, zmianę, o jego zmianę poglądów.
To, to pan...
Dla mnie człowiek, który jednego dnia mówił, czy jednego miesiąca mówi jedno, a drugiego radykalnie co innego, jest po prostu niewiarygodny. Ja mu nie wierzę. I ja myślę, że Polacy czują ten fałsz i stąd jest to tąpnięcie sondażowe również Rafała Trzaskowskiego. Jestem przekonany, że ono się będzie pogłębiać, ponieważ no, brak wiarygodności to jest coś, co głównie, tak powiem, zabija każdego polityka.
A Nawrocki jest wiarygodny?
Oczywiście, że jest wiarygodny. Nawrocki nie zmienił swojego zdania w żadnej kwestii.
No dobrze, ale to nie jest błąd, jeżeli mówi, że nie widzi przyszłości Ukrainy w Unii i NATO, dopóki nie rozwiąże sprawy ekshumacji ludobójstwa wołyńskiego?
A dlaczego jest to błąd? Przepraszam, a co stoi na przeszkodzie, żeby władze Ukrainy natychmiast bez zwłoki podjęły decyzję o ekshumacjach?
To jest tylko kwestia dobrej woli, panie redaktorze.
A słyszał pan to, co powiedział Zełenski, że jeżeli Ukrainy nie będzie w Unii, nie będzie w NATO, to, to pan Nawrocki powinien zacząć ćwiczyć.
Ale nic nie stoi. Znaczy, to była bezczelna wypowiedź, to już jest inna kwestia. To wypowiedź absolutnie niedopuszczalna, która w głowach obcego państwa w trakcie kampanii wyborczej przybywa do Polski po to właściwie, jak się okazało, bo to chyba było główne przesłanie tej wizyty, nie widzę żadnych innych efektów tej wizyty, żeby poprzeć jednego kandydata, a drugiego zaatakować. No, muszę powiedzieć, że ja jako Polak jestem oburzony tym, już niezależnie od tego, na kogo ten atak został przeprowadzony, że pan prezydent Zełenski w obliczu tego wszystkiego, co Polska zrobiła dla wsparcia Ukrainy od czasu rosyjskiej agresji, ale również wcześniej, bo przecież wspieraliśmy Ukrainę konsekwentnie od momentu, kiedy ona została niepodległym państwem. I to, jak zaopiekowaliśmy się ukraińskimi uchodźcami, ile pomocy Polska przekazała Ukrainie. Jesteśmy w awangardzie państw, które wspierają Ukrainę, że prezydent Zełenski pozwala sobie na tego typu działania i, w, i traktuje, traktuje Polskę właściwie jako jakiś kraj trzeciego świata, w którym może sobie właściwie mówić, co mu się podoba.
No ale z drugiej strony jest prezydentem, no nie wiem, jest prezydentem, z drugiej strony jest prezydentem kraju, który walczy i który jakby chce mieć, dla swoich ludzi, który chce mieć rękojmię tego, że będzie w stanie wejść do NATO czy do Unii.
I który wspiera... Panie, panie rektorze, panie rektorze, i, i którego powinni wejść, ale pod spełnieniem pewnych warunków, panie doktorze, bo jeśli chodzi o, o Unię Europejską, to po pierwsze tym warunkiem jest ten, który pan doktor Karol Nawrocki przedstawił.
A to jest, powinni wejść czy nie? No dobrze, ale rządziliście, rządziliście dwa lata w ciągu...
I po, I po drugie, panie redaktorze, też o tym wyraźnie mówimy, to się nie może odbyć kosztem polskiej wsi, polskiego rolnictwa, bo tutaj również muszą być zawarte gwarancje, że, w, że polskie rolnictwo na tym w, w akcesji Ukrainy do Unii Europejskiej nie ucierpi. No oczywiście to jest cały proces negocjacji.
Panie premierze, no tu to, tu to chyba polska scena polityczna jest zgodna, natomiast wy rządziliście dwa lata w momencie, kiedy była wojna.
No, no to jest zgodna, no panie redaktorze, to jest zgodna, a, a doktor Karol Nawrocki jest atakowany za to, co powiedział.
No pan, mówię, mówię o rolnictwie, natomiast, natomiast rządziliście dwa lata.
No, no. A, a jeśli chodzi o ekshumację, nie?
A to jeszcze, do, no właśnie dokończę, bo rządziliście...
Znaczy rozumiem, że Donald Tusk i Rafał Trzaskowski jest przeciwko ekshumacjom, przeciwko naciskowi na Ukrainie w tej sprawie.
Panie premierze, dwa lata, dwa lata rządziliście, kiedy była wojna, trwała wojna na Ukrainę, na Ukrainie i spraw ekshumacji nie załatwiliście w tym samym czasie.
Panie redaktorze, podnosiliśmy tą sprawę cały czas. Ja sam uczestniczyłem w rozmowach międzyrządowych w czasie wizyty pana prezydenta Zełenskiego w Warszawie, w, w, jeszcze w czasie, kiedy sprawowałem funkcję wicepremiera, kiedy premierem był pan premier Mateusz Morawiecki. W czasie tych rozmów była oczywiście omawiana i sprawa dalszej pomocy dla Ukrainy, ale była również podnoszona w zdecydowany sposób przez pana premiera Morawieckiego kwestia ekshumacji i tego, że ta sprawa musi być załatwiona jak najszybciej. Że jeśli relacje polsko-ukraińskie mają być zdrowe, to nie da się od tej sprawy uciekać. I jeśli Ukraina chce być, jeśli Ukraina chce być państwem, członkiem wspólnoty europejskiej, która no, przynajmniej w deklaracjach opiera się również na pewnych fundamentach moralnych, to nie może uciekać od rozliczenia się z własnymi zbrodniami.
No to mamy teraz deklarację. Mamy deklarację w tej chwili Donalda Tuska, że ta sprawa została załatwiona dwa dni temu.
No nie została, no tylko, no tylko po tej wizycie, no panie redaktorze, no po tej wizycie prezydenta Zełenskiego widzimy, że Donald Tusk jak zwykle okłamał w tej sprawie, nic nie załatwił, nie ma załatwienia żadnej sprawy, a mamy jednocześnie wypowiedź, którą widziałem w internecie ministra spraw zagranicznych Ukrainy, tak, który mówi o tym, że te, teraz jakby w świeżej wypowiedzi, która mówi o tym, że no żeby ta sprawa mogła być omawiana, to musi być wzajemność, czyli my, my mamy się zaopiekować w tej chwili odnawianiem pomników U P A.
No, pana Kuleby, tak? Pomników, tak?
No więc, wie pan, no to jest jakby stawianie dzisiaj Polski w sytuacji no moralnie całkowicie niedopuszczalnej.
Ale, no ale to jest stanowisko, stanowisko, z którym wy mieliście do czynienia. Test jest prosty. No w ciągu pewnie kilku tygodni będziemy widzieli, czy te ekshumacje ruszyły, czy nie ruszyły. To, to nie jest skomplikowana sprawa.
To... No więc, no więc ja nie, ale tylko, że nie rozumiem, panie, tylko, że ja nie rozumiem tego, tylko, że ja nie rozumiem tego ataku na, na popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość kandydata obywatelskiego w tych wyborach, który powiedział po prostu to, co ja uważam myśli zdecydowana, przekraczająca większość Polaków, no, że tak, wspieramy Ukrainę, chcemy ją wspierać, bo w naszym interesie jest jej zwycięstwo w wojnie z Rosją, żeby Rosja nie urosła, żeby Rosja nie zagrażała naszemu bezpieczeństwu i to jakby jest oczywiste i o tym również pan doktor Karol Nawrocki mówi, ale to nie oznacza, że mamy odpuszczać nasze polskie interesy, bo o te interesy każdy, kto chce być prezydentem, musi zadbać.
Zobaczymy. A ja chciałem wrócić jeszcze do trochę innej.
A Rafał Trzaskowski, który dzisiaj przeprowadza bezpardonowy atak na Karola Nawrockiego w tej sprawie, pokazuje, że ten polski interes no, jest mu z nim nie po drodze.
No żeby, żeby, co powiedział Rafał Trzaskowski, jeżeli ktoś mówi, że miejsce Ukrainy nie jest w NATO, że miejsce Ukrainy nie jest w Europie, to gdzie jest to miejsce w Rosji? Taki sygnał ma pójść z Polski, powiedział wczoraj.
No przecież to jest, ale, wie pan, ale przecież to jest manipulacja skrajna, nieprawda. W, przekaz jest bardzo jasny. Popieramy i będziemy popierać tę akcesję Ukrainy do tych organizacji międzynarodowych, ale pod pewnymi warunkami, a nie bezwarunkowo.
To teraz chciałem zapytać jeszcze o, o to, co się wydarzy we wtorek. Mamy inaugurację Donalda Trumpa, we wtorek zdaje się. Co to zmieni?
dwudziestego.
Co zmieni to dla polskiej polityki i co zmieni to, jeżeli chodzi o przebieg kampanii?
No, zobaczymy. Już dzisiaj widać, że nierozsądna, zła, błędna, fatalna zupełnie polityka Donalda Tuska wobec Donalda Trumpa, czy, czy stosunek wobec Donalda Trumpa już szkodzi polskim interesom, no bo Donald Tusk nie został zaproszony, został zignorowany, można powiedzieć, w obliczu tej jako...
A prezydent jest przyjacielem Trumpa, a też zdaje się nie został zaproszony i nie jedzie na inaugurację.
No, panie doktorze, to jakby ja się o tym już, tak powiem, pan prezydent ma bardzo dobre relacje z Donaldem Trumpem i zapowiedział, że też w najbliższym czasie się z panem prezydentem spotka. Mówił o tym publicznie w ostatnich dniach. Natomiast no, mamy całą serię nieprzyjaznych gestów i wypowiedzi Donalda Tuska w tej sprawie, łącznie z oskarżeniem publicznym wówczas kandydata w wyborach prezydenckich, że jest zwerbowanym przez rosyjski wywiad rosyjskim agentem. No, no coś niesłychanego rzeczywiście, żeby takie słowa publicznie padały. I obawiam się dzisiaj, obawiam się, że to będzie miało niestety bardzo negatywny wpływ na relacje Polski ze Stanami Zjednoczonymi.
A PiS...
Wysłanie do Waszyngtonu jako przedstawiciela Polski pana Klicha, który wcześniej w swoich publicznych enuncjacjach wysyłał Donalda Trumpa do szpitala psychiatrycznego, mówiąc, że jest człowiekiem niezrównoważonym. No i pan, no to są jakby rzeczy, które no w dyplomacji są dyskwalifikujące i ubolewam nad tym.
No a PiS jeszcze te rzeczy podbija, jak rozumiem.
Nie, znaczy nie podbija, no panie redaktorze, no tego się nie da wymazać, znaczy to jest, znaczy co tu, co tu podbijać?
No Dominik, Dominik Tarczyński zaraportował otoczeniu Trumpa, no...
Ale czy pan uważa, że otoczenie Trumpa, czy sam prezydent Trump nie dostrzegł tych wypowiedzi, no że, że one, tak powiem, nie, nie, panie redaktorze, ja, panie redaktorze, ja o żadnym, ja o żadnym, ja o żadnym raporcie nie wiem.
No nie wiem, ale jak dostał raport na biurko, to pewnie dostrzegł. No, sami, sami krytykowaliście Platformę i obecną, opozy- obecną większość za to, że wynosili na zewnątrz do Brukseli różne rzeczy.
Ja o żadnym raporcie nie wiem, natomiast mówię tylko o tym, że rządzą dzisiaj Polską ludzie, którzy są na tyle nieodpowiedzialni, że, że w, dla swoich, dla realizacji swoich fobii jakichś, czy politycznego interesu narazili na szwank coś, co jest, no można powiedzieć, absolutnym fundamentem bezpieczeństwa Polski, czyli sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, dobre, przyjazne relacje ze Stanami Zjednoczonymi. Obawiam się, że właśnie wstąpienie Donalda Trumpa w tej chwili na urząd prezydenta Stanów Zjednoczonych niestety już pierwsze dni czy tygodnie pokażą, że te relacje no, nie są takie, jakbyśmy sobie tego oczekiwali.
No dobrze, a będziecie, będziecie używali Trumpa w kampanii?
Ale panie redaktorze, no, czy pan uważa, że Donald Trump jest zabawką, którą można używać?
No, powoły...
No naprawdę.
No nie, jest, jest argumentem, który można przywoływać w kampanii. Na pewno nie, nie będziecie z tego korzystali.
Na pewno, na pewno zwycięstwo Donalda Trumpa stworzyło pewną atmosferę, która, polityczną atmosferę, która jest sprzyjająca dla tych partii politycznych, które wskazują na, na to, iż dzisiaj zideologizowana polityka realizowana w, przez Unię Europejską, przez większość partii rządzących w Unii Europejskiej, w Polsce, w polskich relacjach przez koalicję trzynastego grudnia, to nie jest dobra droga.
A jeżeli, przy, jeżeli przyjedzie tutaj Donald Trump, no bo z tego, co mówi otoczenie prezydenta Dudy, niewykluczone jest, że będziemy mieli szczyt Trójmorza w kwietniu bodajże, no i możemy mieć wizytę prezydenta, no de facto na finiszu kampanii, to jaki to będzie miało kampanijny efekt?
To zobaczymy. No, ja nie chcę dzisiaj tego przewidywać, czy...
A liczycie na jakieś gesty wo- wobec waszego kandydata ze strony prezydenta U S A?
Ja myślę, że tak powiem, no, jest pewna zbieżność ideowa, tak bym powiedział, pomiędzy Prawem i Sprawiedliwością, pomiędzy kandydatem obywatelskim przez nas popieranym, a, a tym, co mówi Donald Trump, więc tak powiem, jeśli Donald Trump będzie chciał coś na ten temat powiedzieć, no to już jest jego wola. Natomiast my przede wszystkim i popierany przez nas kandydat liczymy na to, że dotrzemy rzeczywiście do Polaków w bezpośredniej kampanii. Na tym się skupiamy, a nie na tym, że ktoś tego naszego kandydata poprze z zewnątrz, przyjeżdżając tutaj do Polski.
A, a liczy, liczy pan, że się...
Pan nie idziemy drogą Trzaskowskiego, który tutaj ściągnął prezydenta Zełenskiego, żeby go klepał po plecach i popierał.
No ale... No prezydenta Zełenskiego nie trzeba było chyba ściągać. Ma interesy.
No, no, być, no być może, no, nie, ale, ale wie pan, znaczy, no właśnie to jest droga, to jest droga, panie redaktorze, naszych konkurentów politycznych, ściągania tutaj przywódców innych państw, żeby ingerowali w polskie wybory i być może jeszcze takich wizyt w trakcie tej kampanii popierających Rafała Trzaskowskiego będziemy mieli więcej z innych krajów Unii Europejskiej, być może będą przyjeżdżać przywódcy, tylko, tylko Polacy sami prezydenta wybiorą, a nie dlatego, że jakiś obcy przywódca im palcem pokaże, kogo ma, mają wybierać.
Polityczne interesy. Panie premierze, na koniec, na koniec chciałem trochę z- zwolnić i przejść do zupełnie innego tematu. Dzisiaj jest dzień pizzy. My w Jedynce rozmawiamy o fast foodach. Ma pan jakiś ulubiony?
Panie redaktorze, unikam. Unikam fast foodów, pizzy.
Mhm.
Choć nie ukrywam, że kiedyś pizzę lubiłem zjeść. Fast foody nie bardzo, powiem, ta, tam te wszystkie, już nie chcę wymieniać nazw tych sieci, tak, bez nazw, to nie była moja domena raczej, natomiast pizza tak.
Mhm. Nie, nie, bez nazw.
Natomiast w tej chwili, no, w związku z tym, że postanowiłem jednak zrzucić kilogramy, to jest dla mnie owoc zakazany.
Mhm. Powiedział Jacek Sasin, były wicepremier, poseł PiSu. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, miłego dnia wszystkim Państwu życzę.
Była to rozmowa dnia. Udostępnij ją portal informacyjny polskieradio kropka p l.